Jak w kilku krokach dzięki wizualizacji osiągnąć swoje cele wraz z marzeniami. Wzmacnianie koncentracji. Podczas wizualizacji skupiamy się na tym, co chcemy osiągnąć, dzięki czemu wzmacniamy naszą koncentrację. Afirmacja. Wizualizacja powinna być także uzupełniona przez powtarzanie pozytywnych afirmacji, które dodatkowo wzmacniają nasze przekonania do osiągania celów. Emocjonalne zaangażowanie. Dzięki wizualizacji wchodzimy w emocjonalne zaangażowanie w to, co chcemy osiągnąć. To sprawia, iż nasze cele stają się bardziej rzeczywiste oraz dostępne, co z kolei motywuje nas do działania. Jeżeli uważasz ten materiał za wartościowy, zaobserwuj mnie. Jeżeli również masz pytania do tego filmu bądź pomysł na kolejny filmik, dodaj je w komentarzu pod tym filmem.